11 zasad skutecznego inwestora. Zasada siódma. Zawsze negocjuj. Czy jesteście tego samego zdania co ja, że zawsze trzeba negocjować na nieruchomości? Ale myślę, że proces negocjacji nie jest tak, że powinniśmy wejść na nieruchomość, rzucić cenę i albo w prawo, albo w lewo i wyjść. No nie, w taki sposób nie negocjuje się. Sami dobrze o tym wiecie. Jak powinniśmy negocjować? Najpierw powinniśmy zbudować z kimś relację. Czyli jak wchodzimy na tą nieruchomość, to nie rozmawiam w ogóle o cenie. Jeśli jest piesek, to rozmawiam o piesku, jeśli są wnuki, to rozmawiamy o wnukach. Jeśli szukamy takich rzeczy, które mamy w sobie podobne, bo w ten sposób ci ludzie nas polubią, chcą z nami współpracować, chcą, żebyśmy od nich kupili tą nieruchomość. I jak ich polubimy i oni nas polubią, to na sam koniec dopiero rozmawiamy o cenie, że na przykład, że mamy tylko tyle środków, mamy tylko taką zdolność kredytową, no niestety nie możemy dać takiej ceny, bądź nawet nie mówimy żadnej ceny, tylko mówimy, że musimy to przemyśleć i żebyśmy przyszli może jutro. Jutro przychodzimy i znowu tak samo rozmawiamy o czymś innym i nie rozmawiamy w ogóle o cenie i badamy ich potrzeby, bo najważniejsze jest o tym, żebyśmy poznali ich potrzeby i zastanowili się wewnętrznie, czemu oni sprzedają, czy oni mają potrzebę sprzedać, czy mają problem jakiś prawny, czy chcą kupić coś innego, czy na przykład oni tylko potrzebują na przykład, nie wiem, 20 tysięcy zadatku, żeby zadatkować inną nieruchomość, a tak naprawdę tą nieruchomość mogą nam wydać już. My na przykład możemy tam remontować i możemy to sprzedać bez używania naszego kapitału. Czyli 20 tysięcy zadatku i sprzedamy jeszcze tą nieruchomość, zanim ją kupimy. To jest, myślę, że super sposób. Tylko najpierw musimy poznać te potrzeby. Ale na każdą nieruchomość, jak idziemy, zawsze mówmy swoją cenę. Jeśli nawet ona jest horrendalnie inna od ceny sprzedających, to i tak ją mówmy. Na 100 transakcji, których pójdziemy i rzucimy cenę horrendalną, 100 tysięcy niżej, a jak się zgodzi? No nie wiemy tego. Może ta osoba myślała, że sobie wystawi za 450, no ale ona chce sprzedać za 300. Ale ona się bała, że jak wystawi za 300, to ktoś będzie chciał jej dać 200. No nie wiemy tego. Ludzie różnie działają i różne mają potrzeby. Przygotujmy się po prostu na proces, a nie na jedną rozmowę. Jeśli poznamy tego człowieka, on nas polubi, poznamy jego potrzeby takie na prawdziwe, od serca jakby do niego podejdziemy, nie tylko żeby zarobić, kupić jak najtaniej, docisnąć go, to mamy większą prawdopodobieństwo, że kupimy to poniżej ceny rynkowej.
I wtedy kupimy za tą cenę, co byśmy chcieli. Nieraz wystarczy temu człowiekowi pomóc. Na przykład pani nie mogła na przykład, nie chciała sprzedać, bo nie wiedziała, jak się stamtąd wyprowadzi. Gdzieś indziej, bo miała tyle rzeczy w ogóle. A tak naprawdę wystarczyło ogarnąć transport, pomóc jej w przeprowadzce i sprzedała poniżej ceny rynkowej. Da się? Da się. A jakbyśmy cisnęli ją i mówili sprzeda pani, sprzeda pani, to by nas wyrzuciła z tego mieszkania. A my po prostu prowadziliśmy rozmowę, prowadziliśmy i tak udało się. Znaczy udało się, po prostu to zrobiliśmy. Z serca, zbadaliśmy jej potrzeby. Drugą mogę Wam podpowiedzieć taki case, że poszliśmy na nieruchomość, na przykład z narzeczoną mi córką. No i mówiliśmy, że mamy po prostu tyle środków, że więcej nie mamy, że tyle możemy dać. No i pani powiedziała, że to jest trochę mało, że ona by tyle nie chciała, a startowaliśmy od 200 tysięcy. No i pani powiedziała, że ta nieruchomość tam jest zadłużona, komornik na niej siedzi, ma kredyt, mąż jej zmarł. No i co, pojeździliśmy z tą panią po tych bankach, po tych komornikach, z jej samochodem, porozmawialiśmy długo, poszliśmy na kawę, jak czekaliśmy na tego komornika. No i w końcu jak to się udało zobaczyć prawnie, jak to wygląda, no to z 200 tysięcy pani nam sprzedała za 150 tysięcy. Kupiliśmy poniżej ceny rynkowej dużo. A jakbyśmy od razu cisnęli ją, to pewnie by nam nie sprzedała, bo by nas nie polubiła. Ona nas tak polubiła, że to teraz na przykład trzymamy kontakt, a mieszkanie już zostało sprzedane. Więc myślmy i miejmy cel oczywiście wchodząc na tę nieruchomość i Excela, ile możemy za to dać, ale też bądźmy człowiekiem i poznajmy tego drugiego człowieka od środka, jego potrzeby, łatwiej wtedy będzie nam negocjować. Negocjacje w biznesie nieruchomości są naprawdę kluczową umiejętnością. Dajcie znać, jak wy negocjujecie, jakie macie sposoby negocjowania, żebyśmy się wymieniali doświadczeniami, bo myślę, że o to też chodzi w biznesie nieruchomości. Dziękuję bardzo. Daniel Makowski, ChampionInvest.